Dzień dobry Państwu, witam ze studia Olimpiady o Młodzieży, która odbywa się w Krakowie. Moim i Państwa gościem jest trener Tomasz Cygański, trener kadry narodowej zawodników kategorii juniorów i juniorów młodszych w pięcioboju nowoczesnym, którzy przygotowują się do Mistrzostw Europy. Rozpoczniemy je za 2 dni. Panie trenerze, mieliśmy długą przerwę związaną z pandemią i ostatnia Olimpiada Młodzieży, która została rozegrana, odbyła się w roku 2019. Czy trener pamięta tą olimpiadę?
Zgadza się, odbyła się w Drzonkowie. Była to hybrydowa impreza, ponieważ Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży została połączona z Młodzieżowymi Mistrzostwami Europy do lat 22. I faktycznie ta impreza odbyła się w Drzonkowie. Była to ostatnia Olimpiada Młodzieży, która, jak mówimy, nastąpiła potem pandemia i musieliśmy ją przerwać. Generalnie Olimpiady Młodzieży nie odbywały się w zasadzie przez 2 lata.
Ta impreza ma swoje takie typowe kryteria kwalifikacyjne. Czy trener uważa, że to jest dobre posunięcie właśnie organizować tą imprezę? Jest wymagające.
Trzeba przede wszystkim pamiętać, że Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży odpowiada Mistrzostwom Polski Juniorów Młodszych i Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych może organizować każdy klub w danej dyscyplinie sportowej. Olimpiadę Młodzieży organizuje dane województwo. Jest to podniosła moim zdaniem impreza. To jest taka może, no, można nawet powiedzieć, namiastka mini Igrzysk Olimpijskich dla właśnie tych zawodników do lat 16. Uważam, że Olimpiada Młodzieży dobrze, że wróciła, dlatego że jest ze swoimi honorami, ma swoje procedury i to naprawdę zawodników motywuje. System kwalifikacji jest oparty na rankingu Pucharu Polskiego Związku Pięcioboju Nowoczesnego. Jest tych imprez w roku 5, 3 są najlepsze punktowane i 32 w danej konkurencji w juniorach młodszych ma prawo startu. Z pewnością Olimpiada Młodzieży, powrót tej Olimpiady Młodzieży powoduje to, że zawodnicy w kategorii juniora młodszego, czyli do lat 16, jest to dla nich główny cel, główny start w sezonie.
No i jeszcze może na koniec typowania zwycięzców. No wiemy, że część faworytów nie będzie startowała w Olimpiadzie Młodzieży, bo startują w Mistrzostwach Europy.
Zgadza się. Właśnie cała kadra narodowa juniorów młodszych wróciła ze Spały. Te zawodniczki i zawodnicy nie będą startowali w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Oni szykują się zaraz do właśnie kolejnej imprezy, która tu w Krakowie będzie. Coś na wzór właśnie z 2019 roku, Mistrzostwa Europy. W związku z tym, jeżeli chodzi o faworytów, uważam, że wszystkie osoby z rankingów 4-8 mają naprawdę dużą szansę zdobyć medal 28. Olimpiady Młodzieży.
Będziemy się temu z ciekawością przyglądać. A teraz przenosimy się już na płytę stadionu, gdzie, tak jak słyszymy, rozpoczęła się ceremonia otwarcia 28. Olimpiady Młodzieży w Krakowie.
Witam Państwa. Nazywam się Jerzy Świnoga i będę miał zaszczyt oraz przyjemność poprowadzić ceremonię otwarcia 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Pięcioboju Nowoczesnym Małopolska 2022, która jest organizowana pod honorowym patronatem prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego. W imieniu organizatorów zawodów Ministerstwa Sportu i Turystyki, Województwa Małopolskiego, Małopolskiego Związku Stowarzyszeń Kultury Fizycznej oraz gospodarza obiektu AWF Kraków witam serdecznie wszystkich zawodników, kierowników drużyn, trenerów i sympatyków pięcioboju nowoczesnego na zawodach Olimpiady będących Mistrzostwami Polski Juniorów Młodszych. Dzisiejsze zawody są podsumowaniem zmagań mające na celu wyłonienie mistrzów Polski w pięcioboju nowoczesnym w kategorii junior młodszy. Życzę, aby każdemu z Was udało się sięgnąć po laur zwycięstwa oraz aby wszyscy uczestnicy miło wspominali naszą olimpiadę. Na starcie zawodów stawiło się 116 zawodników reprezentujących województwa kujawsko-pomorskie, lubelskie, lubuskie, łódzkie, mazowieckie, pomorskie, śląskie, warmińsko-mazurskie i zachodniopomorskie. Drodzy Państwo, pozwólcie, że w imieniu nas wszystkich serdecznie powitam przybyłych na zawody finałowe Olimpiady znakomitych gości. Witam przedstawiciela Komitetu Organizacyjnego 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Małopolska 2022, wiceprzewodniczącego Komitetu Organizacyjnego pana Jerzego Jańczy. Witam wiceprezesa Polskiego Związku Pięcioboju Nowoczesnego panią Annę Bajan. Witam przedstawiciela Zarządu Polskiego Związku Pięcioboju Nowoczesnego pana Tomasza Jankowiaka. Witam patronów medialnych zawodów 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Małopolska 2022, TVP Sport, TVP Kraków, Radio Kraków, Interia.pl oraz Dziennik Polski. Witam gospodarza obiektu, na którym rozgrywane są zawody AWF Kraków. Proszę o zabranie głosu pana Jerzego Jańczy, wiceprzewodniczącego Komitetu Organizacyjnego.
Witam Was wszystkich serdecznie w imieniu marszałka województwa małopolskiego, pana Witolda Kozłowskiego, jak również i swoim. Witam i zakładam, że jest tutaj sama śmietanka pięcioboju nowoczesnego w Polsce. Zawody Olimpiady Młodzieży poprzedzają niejako zawody Mistrzostw Europy Juniorów, a więc będzie co oglądać i będzie do kogo równać. Życzę Wam miłego pobytu, sukcesów na miarę swoich możliwości. Niech zwycięża najlepszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę przedstawiciela Polskiego Związku Pięcioboju Nowoczesnego, pana Tomasza Jankowiaka o zabranie głosu.
Dzień dobry, przepraszam, trema. Pozwolę sobie przeczytać z karteczki to, co przygotowałem. Drodzy zawodnicy, dziś spotykamy się w tym pięknym mieście Krakowie na finałach Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. My wszyscy tu zgromadzeni jesteśmy dla Was i jesteśmy tu dzięki Wam. Jesteśmy tu po to, aby wspólnie uczcić święto naszej pięknej dyscypliny sportu pięcioboju nowoczesnego. To Wy, główni aktorzy tego spektaklu, swymi zmaganiami uświetnicie te dni. Życzę Wam w imieniu związku przeżycia wspaniałych chwil, zaciętej rywalizacji, ogromnych, czasem trochę mniejszych sukcesów, a przede wszystkim życzę Wam wszystkim uśmiechu na twarzach przed, po i w trakcie zmagań. Przekazuję również sportowe pozdrowienia wszystkim tu zgromadzonym, wszystkim widzom, rodzicom, trenerom i całemu gremium, które będzie śledzić i obserwować nasze zawody. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Tradycją jest, że każde zawody Olimpiady Młodzieży rozpoczynają się od podniesienia flagi państwowej na maszt. Poczet flagowy dzisiejszych zawodów stanowią Maja Bieniecka, reprezentująca Mazowsze, Miłosz Miklus, reprezentujący województwo pomorskie oraz Nadia Drozdek z województwa lubuskiego. Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej wystąp! Proszę Państwa o powstanie, a zawodnicy w tył, zwrot, do hymnu.
Po hymnie. Poczet flagowy. Wstąp. Zawodnicy w tył. Zwrot. Proszę zawodnika Borysa Sawaszczuka o złożenie ślubowania.
My, uczestnicy zawodów finałowych 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Małopolska 2022 ślubujemy dbać o dobre imię reprezentanta swojego województwa i godnie je reprezentować, respektować zasady obowiązujące w sporcie, przestrzegać zasad szlachetnej rywalizacji i zawsze postępować zgodnie z duchem fair play w każdym czasie i miejscu. Wszystkie dążenia, umiejętności, talent i siły woli poświęcić osiągnięciu najlepszego wyniku sportowego bez żadnego dopingu. Mając świadomość trudu przygotowania olimpiady i odpowiedzialności za właściwy jej przebieg, ślubujemy wziąć udział w olimpiadzie w duchu walki dla zaszczytu swojego województwa i chwały sportu, przestrzegać zasad koleżeńskich i odpowiedzialności za powierzony sprzęt i miejsce pobytu w czasie olimpiady, wykonywać polecenia trenerów, sędziów i organizatorów. Ślubujemy.
Dziękuję. Szanowni Państwo, sędzią głównym zawodów finałowych 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w pięcioboju nowoczesnym jest pan Tomasz Bałchanowski. Proszę sędziego głównego o złożenie przyrzeczenia.
W imieniu wszystkich sędziów uczestniczących w zawodach finałowych 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Małopolska 2022, uhonorowani zaszczytem sędziowania finałów, przyrzekamy całkowitą bezstronność i respektowanie obowiązujących reguł dla dobrego imienia sportu, a ponadto dołożyć wszelkich starań, aby wiernie strzegąc regulaminu z wszystkich konkurencji stworzyć jak najlepszą atmosferę rywalizacji. Niech zwyciężają najlepsi, niech triumfuje fair play. Przyrzekamy.
Dziękuję. Proszę sędziego głównego o przedstawienie komisji sędziowskiej.
Witam jeszcze raz. Konkurencja strzelanie. Patrycja Masternak. Konkurencja pływanie. Pan Roman Wolski. I konkurencja bieg. Pan Andrzej Filipowski. Dziękuję.
Dziękujemy, panie Tomku. Szanowni Państwo, zawody finałowe 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Małopolska 2022 są dofinansowane ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej, którego dysponentem jest Minister Sportu i Turystyki, budżetu Województwa Małopolskiego oraz Fundacji Lotto imieniem Haliny Konopackiej. Proszę pana Jerzego Jańczy o dokonanie oficjalnego otwarcia 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w pięcioboju nowoczesnym Małopolska 2022.
Jako że zbliżają się już godziny startu, 28. Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży w Sportach Letnich Małopolska 2022 uważam za otwartą.
Dziękuję za udział w ceremonii otwarcia zawodów finałowych 28. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w pięcioboju nowoczesnym Małopolska 2022, a zawodnikom życzę sukcesów i osiągnięcia najwyższych laurów. Dziękuję bardzo.
Całość w lewo zwrot. Dziękuję, wymarsz. Proszę muzykę.
Tak jak widzieliśmy, zawodnicy opuszczają płytę stadionu. Przed nami pierwsza konkurencja podczas 28. Olimpiady Młodzieży w sportach letnich w Krakowie. O godzinie 10 spotkamy się na strzelnicy, gdzie zawodnicy trójboju nowoczesnego rozpoczną konkurencję strzelecką. Zapraszamy o godzinie 10. Do zobaczenia.